Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj przygotujemy takie zapiekanki ziemniaczane z mięsem mielonym. Ekspresowo się je wykonuje i są rewelacyjne, czy też na obiad, albo na kolację. Zapraszam. Do przygotowania naszej potrawy potrzebne nam będzie siedemset gramów ugotowanych ziemniaków, czterysta gramów mielonego mięsa, my tu przygotowaliśmy wołowe, osiemdziesiąt gramów sera cheddar, jedna łyżka masła, dwieście pięćdziesiąt mililitrów sosu pomidorowego, jedna łyżeczka suszonego oregano, jedna łyżeczka suszonej bazylii, oliwa do smażenia, płatki chili do smaku, sól i pieprz także do smaku, a listki bazylii do dekoracji. Na rozgrzaną patelnię wlewam tak gdzieś łyżkę, dwie łyżki oliwy. Ok. Na patelnię przekładamy nasze mięso. No i smażymy, aż całkowicie, całkowicie zmieni kolor. Aż będzie takie przesmażone. Oczywiście łyżką albo jakąś drewnianą, inną szpatułką to mięsko rozwarstwmy, tak rozbijmy na tej patelni. No. Już się ładnie przesmaża, jeszcze chwilę. Jak już nie będziemy widzieć tego surowego, żywego mięsa, jego koloru, to znaczy, że już jest przesmażone i będziemy dodawać tej pasty pomidorowej. O, jak widać, mięsko nasze już całkowicie zmieniło kolor. To jest ten czas, kiedy dodajemy tą naszą pastę pomidorową. A gdzieś jedną szklankę suszonego oregano i suszonej bazylii. To mięsko można przygotować w ten sposób, że najpierw na oliwie podsmażymy cebulę z czosnkiem, dopiero dodamy mięsko, ale naszym tutaj zamiarem dzisiaj było wykonanie tej potrawy w sposób ekspresowy, więc ja używam gotowej pasty pomidorowej z dodatkiem boczku. Taki słoik kupiłem w sklepie. Postanowiłem sobie dzisiaj takie coś zrobić. Nie, nie tylko dla siebie, ale też dla rodziny.
No, całość teraz doprawimy solą, świeżo mielonym pieprzem. I ja jeszcze wkręcę trochę z takiego młynka, trochę płatków chili. Lubię takie lekko pikantne, a wy jak chcecie. Jak lubicie, to dodajcie, jak nie, to pomińcie ten etap. Całość smażymy tak z dziesięć minut, aż ten sosik będzie taki gęsty. Płyn nam odparuje. Będziemy nim faszerować nasze ziemniaczki. No, teraz zabieramy się za ziemniaczki. Ja ziemniaki będę mielił, bo mi zostały po prostu z wcześniejszego gotowania. One są wystudzone. Były gotowane w osolonej wodzie. Ale można przygotować sobie tą potrawę z takich świeżo ugotowanych ziemniaków. Więc wtedy, gdy są jeszcze ciepłe, to można je po prostu tylko przecisnąć przez praskę albo dodać ciut mleka do nich i rozbić je tłuczkiem do ziemniaków, żeby powstała taka gładka masa. Ziemniaki mamy zmielone, to zabieramy się za dalszą robotę. Na tarce zetrzemy sobie ser. Ja tu przygotowałem taki ser cheddar. On jest fajny do właśnie różnego rodzaju zapiekanek. O, ok. Teraz przygotowaną, przygotowaną blachę wysmarujemy sobie masłem. O, może być tak grubo, to masełko od spodu przejdzie nam do tych naszych ziemniaczanych zapiekanek. O. Dobra, zabieram się teraz za ziemniaczki. Dłonie zwilżyłem wodą i nabieram taką słuszną ilość na dłoń. Rozpłaszczam i robię takie coś na wzór łódeczki. Tutaj w to wgłębienie będziemy nakładać mięso. Jedno, następne. Nie musi to być idealny kształt takiego owala po prostu. To ma być robione szybko, ekspresowo. O i tyle. Oczywiście włączyłem już sobie piekarnik. Termoobieg sto osiemdziesiąt stopni. I zaraz będziemy po przygotowaniu tego wszystkiego piec to. I okej.
No to teraz te przygotowane nasze ziemniaczki, te łódeczki, nafaszerujemy tym mięskiem. O, elegancko. Proszę bardzo. Może być z górką. No, pięknie tak wykładamy. Fajnie to wygląda. Teraz te pizzerynki ziemniaczane obkładamy startym serem i zaraz to wszystko wyląduje w piecu. No już ślina leci. No i tak przygotowaną potrawę wkładamy teraz do piekarnika gdzieś na około dziesięć dwanaście minut. No, Micha mi się cieszy, bo ta zapiekanka ziemniaczana jest na talerzu. Ja ją kosztuję. Rewelacja. No kochani, wyszło pysznie, zdrowo, kolorowo. Jak się podobało, to zapraszam za tydzień.